Straciłem swoje pieniądze podczas próby kupna PlayStation 5 na facebookowym Marketplace. Taką informację dostałem od swojego zielonego kolegi, który przeglądając portal aukcyjny na Facebooku zobaczył ciekawą ofertę sprzedaży PlayStation 5 w jego okolicy za 1200 zł. Zaślepiony wizją kupna taniego sprzętu i to nowej generacji, stwierdził, że to może pora, aby wymienić PlayStation 4 na coś zupełnie nowego. Napisał do sprzedającego, przez co połknął jego haczyk i wpadł niczym przysłowiowa śliwka w kompot. Zdrowy rozsądek, którego wtedy nie miał, w ogóle nie podpowiedział mu, jak powinien się zachować. Nie zareagował nawet na dziwne odpowiedzi sprzedającego, który na pytanie o możliwy odbiór osobisty podał lokalizację w zupełnie przeciwnej stronie kraju, niż było wystawione ogłoszenie. A na pytanie o to, jak w takim wypadku się dogadujemy, powiedział, że ty mi wysyłasz pieniądze, ja tobie wyślę bez problemu w paczkomacie czy też kurierem PlayStation 5. Opowiedział mu również historię, że sprzedaje towar, ponieważ dostał na urodziny i w ogóle tego nie używa, że jest to nieużywane, dlatego trzeba się tego pozbyć. Znajomy, jak się domyślacie, przelał pieniądze i nie ma ani konsoli, ani swoich pieniędzy, ani kontaktu ze sprzedającym, który zaraz po tej transakcji skasował konto i urwał się z nim kontakt. Cześć, z tej strony DRS, kanał Multiwymiar. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj postanowiłem, że opowiem Wam o takich podstawach, na co warto zwracać uwagę podczas szukania elektroniki, gier, edycji kolekcjonerskich na portalach aukcyjnych. Wiele osób dobrze sobie z tego zdaje sprawę, na co warto zwracać uwagę, ale naprawdę widząc znajomych, widząc ludzi w internecie na różnych grupach, jednak spora część osób daje się naciągnąć, ponieważ jest zbyt ufna w internecie. Jest to taki filmik profilaktyczny. Są tutaj tylko zawarte takie podstawy i oczywiście one nie uratują Was przed wyłudzeniem, przed stratą pieniędzy. Dlatego mimo wszystko, oprócz tych tutaj zawartych wskazówek, warto kierować się zdrowym rozsądkiem. Po pierwsze, kiedy znajdziecie ciekawy, interesujący Was sprzęt, warto wejść w profil sprzedającego. Jeśli konto sprzedającego jest nowe, to na 99% jest to oszustwo. Dzieje się tak, że po każdym udanym oszustwie lub po wpadce taki złodziej kasuje konto, zakłada nowe, kradnie dane, zabiera czyjeś zdjęcie z internetu i proceder dalej kwitnie. Oczywiście nie ma tego reguły, bo i stare konta, powiedzmy pani Grażyny, która prowadzi swojego Facebooka od 15 lat, również mogą posłużyć złodziejom. Wiele osób traci dostęp do swoich kont społecznościowych i ktoś inny prowadzi, podszywa się pod nich w internecie, więc warto na to też zwrócić uwagę i nie sugerować się tym, że ktoś prowadzi aktywnie Facebooka i na pewno nie może być oszustem, bo może ktoś inny się po prostu pod niego podszywa. Po drugie, jeśli już jesteście na jego koncie, warto też zerknąć na jego inne aukcje. Takim czerwonym alertem jest na pewno to, jeśli ktoś sprzedaje kilka różnych aukcji z różnych lokalizacji. Ja tak szukając PlayStation dla testów przed tym materiałem, znalazłem gościa, który sprzedaje konsolę PlayStation z jednego miasta i to w bardzo okazyjnej cenie, z drugiego miasta sprzedaje Nintendo Switcha, również OLEDa i to w super cenie, z trzeciego miasta też Nintendo Switcha i z czwartego miasta jakiś odkurzacz Dysona. Wszystkie sprzęty w super cenach z różnych lokalizacji i to też na 99% jest oszust. W takim wypadku całkowicie odpuszczamy tą transakcję, żeby w ogóle nie marnować na niego czasu. Jeśli jednak zdecydujecie się napisać do danego sprzedawcy, warto zapytać go o odbiór osobisty. Jeśli ma wystawiony sprzęt powiedzmy w Poznaniu, a powie wam, że odbiór osobisty jest w Olsztynie, to jest już czerwony alert. Wtedy warto też go zapytać: słuchaj, mam znajomego w Olsztynie, może on odbierze mój sprzęt i mi normalnie wyśle, jeśli ty nie chcesz mi wysłać tak, że będę mógł sobie opłacić dopiero przy odbiorze. W takim wypadku na 99% taka rozmowa się urywa, ponieważ złodziej wie, że już nie dopnie swego. Jeśli jednak skorzystacie z jego oferty i zapłacicie, a on dopiero wam wyśle sprzęt potem, to bądźcie pewni, że stracicie swoje pieniądze. Nigdy, ale to przenigdy, kupując coś na portalach aukcyjnych, nie decydujcie się wysyłać gościowi zaliczki, pełnej kwoty za dany towar przed tym, zanim on wyśle do was ten sprzęt. Najlepiej decydujcie się na płatność przy odbiorze. Wtedy będziecie wiedzieli, że nie przyjechała wam też cegła, bo też może się tak zdarzyć, że on do was wyśle coś, poda wam numer paczki, a w środku będzie cegła, a wy mu wtedy przelejecie pieniądze i zapłacicie 1200 przykładowo zamiast konsole za cegłę. Zwracajcie na to uwagę. Po tym wszystkim to już nawet nie warto rozmawiać z tego typu sprzedającym, ale warto mu jeszcze zadać jedno dodatkowe koło ratunkowe. Czy wystawi mi pan tą konsolę na Allegro? Na 99% powie wam: panie, mam tyle ofert kupna od ludzi, że ja nigdzie tego nie będę wystawiał. Poza tym nie mam konta, śpieszy mi się, albo pan bierze teraz, albo sprzedaje komuś innemu. To jest taka kropka nad i dla danego sprzedającego, że jest to po prostu złodziej. Pamiętajcie, w sieci kierujcie się zdrowym rozsądkiem. Jeśli ktoś sprzedaje zupełnie nowy sprzęt za połowę jego realnej wartości, To może 1% z tych wszystkich aukcji jest tak zwanym złotym strzałem, reszta to są oszuści. Jeśli ktoś by chciał uzyskać taką kwotę, poszedłby do lombardu i praktycznie tą samą by otrzymał od strzała w swoim mieście. Raczej nikt by się nie bawił ze sprzedażą danej konsoli przez internet za połowę ceny i to z płatnością. Pierwsze, potem ja wysyłam Ci konsolę. Zdroworozsądkowo do tego podchodźcie, bo na aukcyjnych portalach nie jesteście praktycznie w ogóle chronieni. Zazwyczaj kwota, na jaką jest wyłudzenie, jest zbyt niska, żeby w ogóle policja podjęła działania, a jeśli chcemy się ratować, to musimy szukać innych oszukanych ludzi. Zazwyczaj jest to czasochłonne, a szansa na odzyskanie pieniędzy naprawdę nikła. Przestrzegam Was. Uważajcie, ponieważ portale aukcyjne pokroju Facebook Marketplace, pokroju OLX-a, pokroju Allegro lokalnie naprawdę przepełnione są złodziejami, naciągaczami i nie trzeba naprawdę długo szukać. Mi wystarczyła dosłownie minuta, że znalazłem PlayStation 5, które wpisałem w mojej okolicy i na 100% wiem, że jest to naciągacz. Tak Was przestrzegam. Jest to taki vlog głównie dla nowych ludzi, dla niezorientowanych w temacie, ale również dla starych wyg, bo znam też ludzi, którzy są naprawdę pochytani, wiedzą co i jak, kupują konsole, sprzedają konsole, a potrafili nabrać się naprawdę na takie bardzo realistyczne złudzenie, jakie im zaoferował dany sprzedający. Opowiedział im taką bajkę, że z pocałowaniem ręki mu jeszcze wysłali pieniążki, przyklasnęli, czekając na sprzęt, który nigdy nie otrzymali. Powodzenia w kupnie na portalach aukcyjnych, ponieważ można tam trafić fajne perełki, ale bądźcie ostrożni. Cześć!